Słomka ze słomy to innowacyjny projekt współfinansowany ze środków unijnych, w ramach którego opracowana została technologia produkcji słomek ze słomy. Przedsięwzięcie to stanowiło przede wszystkim przykład udanej współpracy pomiędzy doradztwem rolniczym, dwoma instytutami badawczymi, rolnikiem z województwa świętokrzyskiego oraz przedsiębiorcą z branży metalurgicznej. Projekt składał się z kilku etapów. Pierwszym z nich było uzyskanie znacznie udoskonalonej postaci słomy o różnej długości i średnicy jako półproduktu do produkcji słomek. W drugim etapie opracowana i wykonana została prototypowa maszyna do zbioru, która w trakcie tego procesu nie uszkadzała słomy. Trzecim etapem było opracowanie i wykonanie zautomatyzowanej linii do cięcia słomy wraz z myciem, dezynfekcją i pakowaniem, co umożliwiło uzyskanie finalnego produktu. Podsumowanie projektu odbyło się 17 grudnia 2024 roku w Świętokrzyskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Modliszewicach na konferencji pod tytułem Nowoczesne rozwiązania w rolnictwie z wykorzystaniem środków unijnych. Na wstępie przybyłych gości przywitała dyrektor ŚODR Modliszewice Agnieszka Pietrzak, która zwróciła uwagę na rolę innowacji w rolnictwie, a także podkreśliła znaczenie funduszy unijnych w rozwoju polskiego rolnictwa.
Środki unijne radykalnie zmieniły obszary wiejskie i gospodarstwa rolne. Środki unijne dały także możliwość pozyskiwania źródeł na finansowanie modernizacji w gospodarstwach rolnych, ale także nam, doradcom, dały możliwość na prowadzenie doradztwa dla rolników w zakresach merytorycznych, jak rozwijać gospodarstwo rolne, jak prowadzić je zgodnie z zasadami zrównoważonego rolnictwa poprzez wdrażanie integrowanej ochrony roślin, dobrostanu zwierząt, czy systemów jakości żywności, czy w ostatnich latach tak popularnego zagadnienia jak praktyki rolnictwa precyzyjnego czy rolnictwa 4.0. Spotykamy się dzisiaj w gronie przedstawicieli różnych środowisk, bo ważne jest, żeby choćby przy takich okazjach dyskutować o tych problemach, abyśmy je diagnozowali i odpowiadali na te potrzeby rolników.
Także w tym kontekście głos zabrali poseł na Sejm Rafał Kasprzyk i wicewojewoda świętokrzyski Michał Skotnicki.
Szanowni Państwo, jesteśmy dzisiaj w Modliszewicach na konferencji poświęconej innowacjom i pieniądzom unijnym i wsparciu unijnym dla tych innowacji w województwie świętokrzyskim przede wszystkim. Jest mi bardzo miło, że jestem tutaj dzisiaj z Państwem, bo Obecność nasza w Unii Europejskiej to olbrzymia korzyść nie tylko dla Polski jako całości, ale przede wszystkim dla sektora rolnego, dla rolników, dla mieszkańców wsi, którzy korzystają od 20 lat na bardzo dużym wsparciu. Pani dyrektor Agnieszce Pietrzak dziękuję za tą konferencję, za działalność i za wsparcie, którego wszyscy rolnicy otrzymują od niej i od Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Modliszewicach. Bardzo się cieszę, że taka osoba z takim entuzjazmem, dynamizmem prowadzi tą jednostkę dla dobra wszystkich państwa.
W kolejnych wystąpieniach zastępcy dyrektora Świętokrzyskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa Marian Hnatko i Tomasz Bilski zaprezentowali, w jaki sposób fundusze unijne wpłynęły na rozwój rolnictwa w regionie świętokrzyskim na przestrzeni ostatnich 20 lat członkostwa Polski w Unii Europejskiej. Kluczowymi punktami programu były wykłady naukowców współtworzących projekt Słomka ze słomy. Profesor doktor habilitowany inżynier Grzegorz Żurek z Instytutu Hodowli i Aklimatyzacji Roślin Państwowego Instytutu Badawczego w Radzikowie przedstawił wyniki badań nad selekcją gatunków zbóż najlepiej nadających się do produkcji słomek. Doktor inżynier Leszek Sergiel oraz magister inżynier Krzysztof Pyda z Instytutu Technologiczno-Przyrodniczego Państwowego Instytutu Badawczego Oddział w Kłudzienku zaprezentowali konstrukcję maszyn oraz procesy technologiczne umożliwiające produkcję słomek w skali przemysłowej, natomiast same szczegóły na temat prototypowej maszyny przedstawili dr Łukasz Nowakowski oraz dr Michał Skrzyniarz z Politechniki Świętokrzyskiej w Kielcach. Warto dodać, że konferencji towarzyszyły liczne konsultacje, wymiana wiedzy i doświadczeń pomiędzy naukowcami, doradcami rolniczymi, rolnikami, a także uczniami i nauczycielami szkół rolniczych z województwa świętokrzyskiego.
Przyjechaliśmy tutaj z uczniami na konferencję, którą organizuje Świętokrzyskie Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Modliszewicach. Zadowolony jestem tutaj z tej części wykładowej, która odbywa się w trakcie, ponieważ jest to połączenie nauki z praktyką. Demonstrowane są tutaj maszyny i urządzenia, które uczniowie mogą wykorzystywać po takiej szkole. Zainspirowało mnie tutaj osobiście ta technologia słomki ze słomy, gdzie oczywiście odchodzimy całkowicie od wyrobów plastikowych, czy nawet wyrobów papierowych, ponieważ jest to czysty w 100% produkt ekologiczny. No jako szkoła rolnicza chcielibyśmy zacieśnić tą współpracę pomiędzy ośrodkami doradztwa rolniczego, szczególnie z ośrodkiem Modliszewice i Sandomierskim w jednym głównym celu. No, chcielibyśmy właśnie uczniom pokazać, że szkoła to nie tylko nauka, szkoła to nie tylko produkcja polowa, ale szkoła to także alternatywa różnych innych czynności, które są w otoczeniu rolnictwa i z tych właśnie alternatyw młody człowiek, absolwent, uczeń może czerpać też korzyści finansowe podjęcia pracy w tych różnych branżach okołorolniczych.